I idzie, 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 idzie. I siedzi. Ariel Kosowicz, Wędkarskie Amoku. Witam Was z nad niewielkiej wody położonej w środku lasu za Zieloną Górą, dokładnie za Droszkowem. Jestem tutaj na zaproszenie właściciela tego łowiska, to jest łowisko Natan. Są tutaj olbrzymie karpie, amury, ale ja dzisiaj tu przyjechałem po szczupaki, które też tutaj są. Są też ponoć tutaj wielkie sandacze. Zobaczymy. I idzie, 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 idzie. I siedzi. Mamy pierwszego żywca. O, fajna. Patrzcie, jaka fajna płotka. I już ją na systemik uzbrajam. Za chwilę pokażę Wam, jak to robię. I zaraz ją postawimy przy tym drzewie zwalonym. Flagi mam przygotowane już. W takim pokrowcu. Mam chyba 5 sztuk, jak dobrze pamiętam. Zaraz to trzeba złożyć. O, w ten sposób. Kotwica, stalka i ciężarek, bez żadnego spławika. Teraz musimy sobie odmierzyć grunt. Nie jest to zbyt głęboko. Postawię go gdzieś tak mniej więcej w połowie wody. Jest zblokowana. No i teraz szczupak nam weźmie, no to flaga ta powinna się otworzyć. Możemy pokazać, jak to będzie wyglądać. Szczupak weźmie, flaga się podnosi. Jakaś naprawdę dobra ryba. No nawet brania nie było. O, leszcz. Jest i leszcz. Patrzcie, jaki lechol. <laughs> Dlatego płotki nie chcą brać, bo leszcze podeszły. No.
5 leszczy, jak dobrze pamiętam, kilka ładnych naprawdę płoci i szczupak nic, słuchajcie. Co teraz zrobiłem? Przestawiłem wszystkie flagi spod tamtego drzewa. Tutaj, tutaj, tutaj. Ostatnia się kończy w tym miejscu. I będę szedł tak w środek. Tutaj jest takie zwężenie, tu cypelek z jednej, drugiej strony. I tam też jest głębsza woda. Tam też powinien stać jakiś drapieżnik. No i poszukam tego szczupaka. Piękne płotki, ładnie pracowały, ale nic, tak jak pod tym drzewem by jakichś tam tych większych ryb nie było, bo wrzuciłem tam kamerę, to mnóstwo takich jak palec okonków, jakiś tam inny białoryb, ale głównie okoń. No nie było widać tam dużej ryby, dlatego co? No poszukamy tego szczupaka. Będę tak szedł, wiercił w tamtą stronę. Myślę, że jakieś branie zaliczymy. No na tyle żywców to jakieś branie powinno być.
Kogo pełznie?
Nie za dobrze tu masz? O proszę, jak połowi płoteczek. Co, same płotki?
Zaszył tej formie dołku.
I oklejka.
Ale jakie ciepło ma.
A, kokle jaka wielka. No ładnie, ładnie.
Takie mniejsze popuszczałem od razu.
Tak to można siedzieć, o, z tyłu żywczyk. Grzeje się.
17 stopni mam.
17?
No.
No tak można siedzieć, nie? Przywali większy mróz, to można siedzieć nockę.
No, ja powiem ci, nie, karpiówki stawię i namiot normalnie i siedzę.
No.
Ale z tyłu widzę szczupaków nawet rozłożone.
Jest, jest. Kusuje też. Dobra. Ja teraz flagi przestawiłem tam bardziej w środek, tam będę się kierował, nie? Bo tu nic.
No muszą mieć chwilę i brani będą brać.
No zobaczymy. Jest szczupak, słuchajcie. Flaga poszła. Ale wyciągnął. O, duży, duży, duży chyba. No, fajny. Dam radę.
No dawaj. Siedzi! <laughs> No i cel został osiągnięty. Jest szczupak na żywca. Tylko patrzcie, jakie ma kolory, jaki jest gruby. Nabity konkretnie. Poszedł. Dobra, teraz trzeba płotkę złowić. No i co, jak tu było branie, no to teraz na tym rejonie obstawię żywce. Stamtąd przestawię, bo dłuższy czas stoi, nic się nie dzieje. I może jeszcze dołowimy jakiegoś. Dobra, idę po te żywce. Jeszcze tutaj dziury muszę wiercić, chociaż tu jakieś są. Ale nie, to są wykute piką, to nie. Muszą być od świdra. Dobra, to w pierwszej kolejności sobie wywiercę tutaj dziury, a później poprzestawiam tutaj flagi. Obserwuję sobie tutaj ryby w kamerze. No właśnie mam branie, ale dobra, ciul. Branie to jest co chwilę, nie mogę nawet herbaty się napić, odkąd przyjechałem. Ale obserwuję sobie tutaj leszcze w kamerze i podpłynął sandacz. Zapodałem mu blaszkę i później przeanalizuję to, bo nie wiem dokładnie, ale chyba puknął, chyba uderzył i zwiał. Kurde, ale numer. I co mogę wam powiedzieć? Leszcze trochę siadły. Ja widzę w kamerze, że one cały czas są, ale zrobiły się strasznie wybredne. Podpływają i tylko czasami się schylą po naprawdę jakąś tam drobinkę taką zanęty. Porobaki nie chcą się schylać. Flagi stoją, nic nie chce uderzyć. Jeden szczupak, ale dobrze, że ten jeden wziął. Jeszcze dzień się nie skończył. Walczę. Mimo że aura już taka mniej sprzyjająca jest, to walczę do końca dzisiaj. O, jest branie. Patrzcie, jak podnosi pięknie. Siedzi. To jest leszcz, na pewno. W końcu pod wieczór zaczęły brać. Nic się nic nie działo. Siedzi lechol, fajny. Haha. Pod wieczór znowu zaczęły jeść. Piękne branie podniosło. Już cię puszczam. Już, już, już. Fajny leszcz. O, znowu sandacz pierdzielony. Stanął. Stanął mi, kurde, pod zestawami. Kręci się cały czas skubaniec. Patrzcie. Aki lecholek spod lodu. No płyń.
Kończę łowienie. Walczyłem praktycznie do samego końca. Dochodzi godzina 16. Pięknie, cały dzień na lodzie. Naprawdę obłowiłem się gdzieś około 20 płoci i chyba gdzieś 10 leszczy, do tego krąpie. No i ten szczupak, także plan dzisiaj został wykonany. Jestem bardzo zadowolony, połowione. Jeżeli odcinek Wam się podobał, bawiliście się równie dobrze jak ja, to zostawcie łapkę, komentarz, podbicie subskrypcję. Fajnie będzie. I co? Jeżeli wbijecie 1000 lajków pod tym filmem, siadam tutaj nockę. Także czekam. Dzięki, że byliście, oglądaliście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!